Kontynuujemy grę Quake 4, etap 16, ośrodek rekompozycji. Ciemno jak w dupie u murzyna, jak zwykle. Nie wiem, którą broń wybrać. Chyba Hyperblastera wezmę.
System offline. Destroy production suspended.
Cool.
You up there! Let me out!
Tak, zaraz cię wypuszczę.
Help me! I'm down here!
Już idę, kurwa, nie firzuj się. Tylko szkoda, że tego żołnierza załatwił. A za to jak go uratuję, to może zmodyfikuję broń mi jakąś.
Hey! You up there! Let me out!
Pamiętam właśnie, jak grałem kiedyś. Już. Technik Sasaki z drużyny Kodiak.
Hey, you're Matthew Kane. Right after we got word about you, the Strogg attacked my squad. I was the only survivor.
Tak, tylko on przeżył.
Come on, let's get the hell out of here.
A reszta jego drużyny zginęła.
Here, let me adjust your nail gun.
Zlokalizujemy wyjście zaraz. Co ty chcesz zrobić?
Now you can use the sight to zoom in on your targets and the nails will track them.
A, Nail Gun mi zmodyfikował.
I'll fix your body armor.
O, i dał mi pancerz, super.
There you are. Get back in the battle.
A i zmodyfikował mi tak Nailguna, że dodał mi lunetę, tak jak w lekkim karabinie. I teraz pociski będą się naprowadzać na cel. Wypierdoliście, za przeproszeniem. To on chyba tutaj zostanie, nie pójdzie chyba z nami. Nie, idzie, dobra. Tylko że ty nie masz żadnej broni, to tak trochę chujowo. Tylko możesz mi chyba drzwi otworzyć, nie? Nie, tutaj są jakieś drzwi. Aha, to z beczkami będzie.
It looks like there's a passage out of this area right above us. But the only way we're going to reach it is by stacking some of these barrels up and climbing over them. The storage system should set the barrels up for us. Why don't you find a way to activate it and I'll stay here and monitor you.
Musimy zaktywować system transportu beczek.
Cobra Squad, this is HQ. Please respond. What is your status?
Kunia! Nie strzelaj do mnie, skurwielu. Kuja! No chodźcie, skurwysyny. No ginżeż, kurwo.
System offline. Destroying production suspended.
Berserker. <laughs> Dobra, mamy mało amunicji do hyperblastera, co sobie weźmiemy? Nie, Railguna jest za mocny. Rakietnica też za mocna. Dobra, shotguna weźmiemy. Bo do lekkiego karabinu też mamy mało. W ogóle tu dużo mniej amunicji się nosi niż w Doomie 3. Ale żeś poleciał. Kurwa mać. Jakie cud.
I just hit the motherlode of Strogg data on this computer. Now if I can just figure out how to use it.
No dobra, amunicja. O ty skurwysynu. Ale mnie walnął teraz.
System offline. Destroying production suspended.
Kogoś tam torturują, słyszę? Aha, tu chyba zdobędziemy nową broń, Lightning Gun. Kurwa, zajebista broń, ja pierdolę. Tą bronią właśnie go torturują. O, tu są cewki elektryczne. Dobra, już ją zbieram. Już nie będziesz cierpiał.
Co jest? Nie mogę jej wziąć? Yeah. Już od razu będę z niej korzystał.
System offline. Destroy production suspended.
Chodźcie tu, skurwysyny. Dostaniecie teraz kopa od prądu. Popieszczę was trochę, skurwysyny. Patrz, ale skurwiel, no.
Destroy production suspended.
Co on jest odporny na lightning gun, czy jaki chuj? Albo ja jakoś tak chujowo strzelałem. Ale on mocny jest, odporny na tą broń. Mało życia mam, 15 tylko. Ale go rozerwałem, <laughs> ja pierdolę, widzieliście? Ale to na szczęście jest pancerz. Amunicja do nail gun i apteczka. Wezmę wszystko. Czyli to daje 80 życia ta apteczka, bo miałem 15, a mam 95. No, całe szczęście.
System offline. Destroy production suspended.
To musimy włączyć, czyli aktywowanie systemu beczek.
The conveyor system should be working. Okay. Looks like you're gonna have to restart the barrel sterilization process in order to get that conveyor online.
Tu nie dostaniemy się tędy.
See if you can find the sterilization controls.
Drzwi się zablokowały.
They must be located deeper in the facility.
O, teraz.
I just heard something. I'll be back in a minute.
Idą skurwiele. To berserker, kurwa mać. Nie trafiłeś, skurwielu. Czyli nie atakować lightning gunem berserkera, bo on jest odporny na nią. Kupę amunicji stracimy na niego, a szybko go nie zabijemy.
A, ci elitarni teraz są.
Okay, I'm back. It was nothing. My mind's just playing tricks on me.
Zginął czy co? Czy tu gdzieś się chowa za słupami? Nie dostaniesz mnie, skurwielu. Chciałeś już wbić we mnie kolec. No, niepotrzebnie tą apteczkę wziąłem. Ale dobra. Tam kolejni sukinsyny są. Podobne miejsce jak poprzednie. Tank. To wezmę rakietnicę. Ach, niepotrzebnie wystrzeliłem, bo tarczę wyciągnął. Pięknie. Kto tu jeszcze chce? Kurwa mać. Pierwszy chyba mój dead. <laughs> No nic, jeszcze raz. Ach, zasłoniłeś się tarczą. Dobra. <laughs> Hahaha.
W główkę chcesz? To masz w główkę. Tu gdzieś on miał broń. O, jest. I jeszcze jedna. Kurwa, stał tyłem do mnie, sierota obrzygana. Tylko szkoda, że od beczki nie zginął. Beczki też będę rozwalał, tak jak w Doomie 3.
System offline. Destroy production suspended.
System wyłączony. O, do granatnika mam full.
You're in the sterilization control room. There should be a way to turn on the system.
O, pancerzyk. Tu gdzieś jest włącznik chyba, tak? Tak.
Shit, it's locked up.
Coś się spierdoliło.
Let me try something. Hey! You did it! The sterilization system is online.
A, jednak się udało. Tylko coś się musiało zaciąć.
Yes, it's working! Get back here on the double.
System online.
Musimy wrócić się z powrotem do tego gościa. Tylko weźcie znowu wracać taki kawał. Oho, nowa animacja. Nowy przeciwnik jest, widzicie? Bardzo ciężko opancerzony. To jest chyba elitarny jakiś wojownik.
Lepiej się do niego nie zbliżać w bezpośrednim starciu, bo jak on przypieprzy, to nie ręczę za siebie. Bardzo mocny jest. No. Nie wiem. No jakby jakimś hyperblasterem walił na raz z kilku sztuk broni.
Kane, don't go dying on me. I need you to get out of here.
A tutaj na Ilguna sobie wyciągnę. I zobaczycie, jak się naprowadzają pociski. O. Z daleka oczywiście warto walić. Będą jeszcze. Full him. O, widzicie? Zaznaczony jest przeciwnik. O. Namierzony i teraz można strzelać do woli, nie trzeba celować. Pociski i tak dolecą. O kurwa. Ale mi przyfanzolił teraz. Drugi dead. Tuturu. Skurwielu. Mucha. Kulda. Widzicie, nie celuję w niego, a pociski i tak lecą. Ale poleciał, kurwa. Widzieliście? O, tu ten mnie tak zaskoczył. A, bo on railguna ma. Skurwiel. Tylko gdzie on jest? Jesteś. O, jesteśmy. Blisko już tych beczek.
Kane, I got company. Get your ass back here now!
No już idę, kurwa, ja pierdolę. Nienawidzę czegoś takiego. Ty myślisz, że tak łatwo, kurwa, wrócić się?
No to był ten gościu z tą lightning gunem. Nie, to ja się chyba będę dalej szedł. Gdzie ja idę w ogóle? Tu miałem iść. Na dół. No i co ty chciałeś zrobić? Aaaa! Zginąłeś. Pełny pancerz, hełm i zbroja. Niestety, zginął. To i tak to jest skrypt, więc nie mogą go uratować. Muszę sam użyć tego systemu. Czyli pochwycenie czegoś tam, nie wiem, co to jest. No, jakaś platforma jest i na tą platformę chyba będzie beczka i trzeba będzie na tą beczkę wskoczyć. Nie wiem, który trzeba wcisnąć. To tylko to jest ten ekran aktywny. Nie pamiętam, jak to się w ogóle używało. O, jest. I teraz trzeba to wcisnąć i po tych beczkach wskoczyć na górę. Kurwa. No i o, już chciałem mówić, etap się kończy.
A, jednak się kończy w tym miejscu etap 16. Ośrodek rekompozycji.